Jak mu założyłeś to?
Ej, koniec.
Leci teraz?
Ej, ale ten koniec.
Przyjechaliśmy na konie w Sztutowie. Pierwszy raz bąble będą na koniach jeździć. Tu jeszcze kuski.
Siadać pierwszy? No to kto? Dalej, decyzja.
Czasu nie mamy.
Kto dalej idzie?
No dalej.
Chciałeś białego konika, to proszę bardzo. No.
No jeszcze nigdy nie jeździli, więc pierwszy, pierwszy raz.
Mogę? Jeszcze?
Koniem tak, ale to tam jakiś wy...
Tu za siodełko trzymać.
No to też
Nie, tu u nas na pewno.
Nie, już wygodnie.
Zobacz, statyw strony.
Nogę muszę włożyć sobie tutaj muszę.
Oj, tam sobie też siadaj.
Iść?
Ja, może obok pani tak pierwszy raz.
Nie, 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 tylko chciałam też nogę.
O! <laughs> Fajnie?
No i słuchaj pana i trzymaj się, tak?
Trzymać plecy prosto.
Trzymaj, trzymaj się, mocno.
Jedzie Kinusia. Pierwszy raz na koniku. <laughs> A pojedziesz też, nie, Karolek?
No, pojadę, pojadę.
No pewnie.
No idź tam, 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 nakręcaj, nakręcaj.
Tutaj koniki. Ja muszę lecieć nakręcić Kinusie. O, tu są takie konie. O, i Kinusia, i Kinusia spaceruje. Pierwszy raz na koniu.
No co tu mamy zostać?
No. Co, fajnie?
Dobre, prosto.
No.
Ja kiedyś, ja kiedyś jeździłam na, kon, na konno, ale już dawno nie siedziałam na koniu, także bardziej to dzieci fajne było.
Super. Kinusia jedzie na koniku.
Super!
<laughs>
Ważne, że się nie boi.
No, dobrze.
Jaka? No.
Pierwszy raz. Zobaczymy Karolka, jak będzie.
Kiedy nie jeździ, to nie
No tak sobie Kinusia jedzie. O. Fajnie. Tu jeszcze nie ma tak dla nas. Jeszcze to tak nieczynne nie jest, nikogo tu jeszcze nie ma, ale dla nas zrobili wyjątek.
To chyba taki najspokojniejszy jest wybrany, nie?
No, tak będzie.
No.
I Karol przygotowany.
Tak dobrze, nie? Że taki tak można wybrać, żeby nie wystraszyć.
Zobaczymy Karol.
Super.
I teraz Karolek.
<laughs> Fajnie?
Nie?
Polsku.
Nogę weź podpuszczać. Tutaj, tak.
Fajny konik, nie?
O.
Tutaj potrzymać.
Tak, i tą nogę tu masz, drugą tu też tam sobie śmiało. Czekaj. Chwilkę, no.
No, nie za luźny.
No i śmiało.
Pociąg
Musisz tam nóżkę włożyć tam do środka.
Czekaj, trzymaj. To luźno.
Fajnie?
Nóżki.
Nie tak mocno.
No bo to, to potem płaszczysz po nosie, tak?
No tyle.
Jak Nusia podziękowała, tak? Nie, to nie to.
Plecy prosto.
Wyprostuj się.
Nie garbimy.
O!
O! Wyprostowane, Karolek, plecy. I mocno się trzymaj.
Teraz Karolek. Brawo. Pierwszy raz. Trochę chyba ma stracha. No ale jedzie, jedzie. Nie pokazuje po sobie, ale widzę, że chyba trochę stresik jest.
Prosto plecy trzymać. Nie garbimy. Prosto tak trzymaj. No, jeszcze raz.
Pierwszy raz. No, ładnie. Jak jest, Karolek, super? No widzisz. No. To fajnie.
No właśnie, nie wiem, czy tam byłam
Ale też byłem, nie, to inaczej.
jakoś tak, tak?
Tak inaczej, no.
Mogą po, pobiegać, bo jak są te...
No, śmiało. Nawet jak będzie później większy, to jadą na przykład na dziesięć koni z szefową i dwie instruktorki do lasu, na przykład na plażę. To tak na spokojnie, nie?
No.
Jest Karolek.
Cześć.
Pochylamy. No śmiało, nie bój.
Nie bój się, on się
Śmiało.
Idź tam, idź tam. O.
trzymaj mocno. Bo on się boi.
Już? Jesteś?
Od tyłu nie.
Od tyłu nie, żeby nie kopnął, no.
Chodź. A idziesz pogłaskać konia sobie? No. Bo, nie od tyłu, nie od tyłu.
Ale chodź.
Chodź tutaj od przodu, chodź.
Przodu.
Tam idźcie z przodu.
Przodu.
Chodź tutaj.
Idziesz? O, podziękowanie, tak? Konikowi.
To zdjęcie zrobić?
Tak? Fajnie było?
Chodź, idziemy.
Super.
Jak było? Ustawić i powiedzieć, jak było.
Dobrze.
Super?
Dobrze.
Tak.
Już idę po, po, do po, samochodu.
Tu, po.
Jak było?
Dobrze.
Uważa tu na te.
Brawo.
O tu, nogi, bo to.
No, czyli po, pojeździli i lecimy dzisiaj do Stegny.
Uważa na tu dziurę.
Ta, oczy, tatuś.
Ale wrzucę filmik. Trzymajcie się, pozdrawiam. Łapka w górę, subskrypcje i widzimy się w następnym odcinku.
Tata, a, a, a teraz możemy iść na te huśtawki. Na te huśtawki.
Cześć!